Węgierska droga numer 67 ma linie oddzielające pas awaryjny od pasa ruchu. Zanim się na nie wejdzie, rozrysowane nuty podpowiadają, co czeka kierowcę. W Wielkiej Brytanii przejeżdża się przez magiczne ronda, czyli skrzyżowania mające jedno duże rondo i pięć pomniejszych wokoło. Nie jest tak skomplikowane, jak się wydaje, aczkolwiek mówi się, że rondo w Swindon jest najbardziej skomplikowanym skrzyżowaniem o ruchu okrężnym na świecie. Trzy odcinki z dzisiejszych istniejących polskich autostrad powstało za czasów III Rzeszy. Miasto Frampol w powiecie biłgorajskim ma wyjątkowy kwadratowy układ ulic. Podczas kampanii wrześniowej miasto nieomal zrównało z ziemią niemieckie lotnictwo, jedynie dlatego, że piloci chcieli poćwiczyć cela. W mieście Leśnica w powiecie strzeleckim jedna z ulic przebiega korytem rzeki. Najdłuższy prosty odcinek drogi na świecie mieści się w Arabii Saudyjskiej. Na jednym z odcinków drogi numer 10 jest prosty pas liczący 256 km. Nieopodal miejscowości Thun, po obu stronach krajowej jedenastki jest strzelnica. Nad głowami kierowców śmigają kule wystrzeliwane ze strzelnicy do umiejscowionych po drugiej stronie drogi celów. W niemieckim Reutlingen 50 metrów długości uliczka Spreuerhofstrasse słynie z tego, że jest najwęższą ulicą świata. W najwęższym miejscu ma aż 31 cm. Na ulicy Chwarznieńskiej w Gdyni autobusy po drodze dwujezdniowej jeżdżą pod prąd. W mieście Gniew w powiecie tczewskim mieści się najkrótsza droga wojewódzka w kraju, DW 219 liczy 55 metrów. W Giżycku nad kanałem Łuczańskim most obrotowy otwierany jest jedynie przy pomocy ludzkich mięśni. Jest zaledwie kilka takich mostów w Europie. W 2014 roku w São Paulo utworzył się korek długości 340 km. Wytworzył się korek z tej racji, że wszyscy mieszkańcy spieszyli się do swoich domów, by obejrzeć mecz ich reprezentacji w piłce nożnej. Na pierwszą połowę meczu spóźniły się setki tysięcy ludzi, w tym między innymi sam Pele. Ale niczego nie stracili, bo mecz Brazylia-Meksyk zakończył się bezbramkowym remisem. W 2010 roku doszło w Chinach do 100-kilometrowego korka, który trwał aż 12 dni. Na China National Highway 110 auta poruszały się raptem kilometr na dobę. Korek powstał przez ciężarówki dowożące materiały budowlane do stolicy. Z dnia na dzień rozkwitł handel na autostradzie. Dostarczane kierowcom zupki chińskie kosztowały 4 razy drożej niż normalnie, a dostarczana woda była dziesięciokrotnie droższa. W Stanach Zjednoczonych zatory uliczne, zużyta energia i stracony czas kosztują niemal 150 miliardów dolarów rocznie. Najdłuższym mostem drogowym w Polsce jest most Solidarności w Płocku. Najdłuższym tunelem drogowym w Polsce jest tunel pod Martwą Wisłą.
Najdłuższa droga krajowa w Polsce to DK8, liczy 849 km. Droga krajowa biegnąca przez największą liczbę województw to DK12. Przebiega przez województwa lubuskie, dolnośląskie, wielkopolskie, łódzkie, mazowieckie i lubelskie. Jak podaje serwis livecity.pl, w naszym kraju możemy cieszyć się ilością 230 tysięcy ulic, z czego najczęściej występującą nazwą ulicy w naszej ojczyźnie to ulica Polna. Najdłuższą drogą świata jest Pan American Highway, liczy niemal 48 tysięcy kilometrów, łączy Alaskę z Ameryką Środkową z całą Ameryką Południową. Najstarszą znaną świadomie wybudowaną przez człowieka drogą w Europie to Swit Track, mieści się w południowo-zachodniej Anglii i została zbudowana w 3807 roku przed naszą erą. Estońska droga ekspresowa T2 przecina się ze szlakiem migracyjnym łosi. Aby nie zakłócać życia łosi, zastosowano radar. Zbliżająca się zwierzyna uruchamia znaki informujące kierowców, że ci mają zwolnić. Za cesarza Dioklecjana wyliczono, że na terenie Imperium Rzymskiego było ponad 78 tysięcy kilometrów dróg. Dlatego mawiano, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Za to nie ma ani jednej drogi wiodącej do 400-tysięcznej Iquitos w północnym wschodnim Peru. Tu dotrzeć można tylko Amazonką lub samolotem. W 2018 roku podliczono, że jest niemal 64 miliony 856 tysięcy kilometrów dróg na całym świecie. W całej Unii Europejskiej jest ponad 6 milionów 250 tysięcy kilometrów. USA ma więcej, 6 milionów 853 tysiące kilometrów. We Francji mają ponad 1 milion kilometrów, a w Polsce jest 424 tysiące kilometrów dróg. Pierwszą autostradę wybudowano we Włoszech. W latach 20. XX wieku powstało ponad 4000 km dwupasmowych tras. Słowo autostrada pochodzi z włoskiego. Droga Transfogarska jest uznawana za najpiękniejszą drogę w Europie, liczy 92 km i jazda nią przy dobrej pogodzie to czysta przyjemność. Droga Trolli to jedna z najpiękniejszych dróg świata, jest wyjątkową atrakcją turystyczną w Norwegii. W miejscowości Zwierzyniec pośrodku drogi rośnie ponad stuletni dąb. Przy granicy z Białorusią w mieście Krynki znajduje się wyjątkowe rondo z 12 odnogami. Najstarszy znak drogowy w Polsce mieści się w Koninie. To słup kamienny z 1151 roku. Na drogę mogą wskoczyć znienacka jelenie. Do tego na spacer mogą się wybrać dziki. Stąd w niektórych miejscach można napotkać ściany czy ogrodzenia mające osłaniać drogę przed dziką zwierzyną. Ale wzdłuż drogi ekspresowej S3 między Międzyrzeczem a Skwierzyną jest inaczej. Tam znajdują się siatki na długości 8 km, które osłaniają drogę od nietoperzy.
W województwie dolnośląskim w Głogowie znajduje się największe rondo w Polsce. Ma 850 metrów obwodu. Najmniejsze rondo świata mieści się w Malezji. Baiduri Roundabout ma 2 metry średnicy. Najkrótsza droga na świecie ma 206 cm długości i mieści się w szkockim mieście Wick. Najszersza droga świata mieści się w stolicy Brazylii. W najszerszym miejscu Eixo Monumental może jechać obok siebie 160 samochodów na szerokości 250 metrów. W Łodzi na osiedlu Nowosolna mieści się skrzyżowanie z 8 wlotami. Kierowcy narzekają, że trudno dołączyć się do ruchu. W Pile na ulicy Koszalińskiej jadąc samochodem istnieje szansa, że przyjedzie nam zahamować przed przejeżdżającym samolotem. A to z tej przyczyny, że ulica rozdziela lotnisko od hangaru. W 2016 roku pierwszą całkowicie ukończoną autostradą w Polsce jest rozciągająca się z zachodu na wschód kraju autostrada A4. To najdłuższa autostrada w Polsce, liczy nieco ponad 672 km. Uznany za największy węzeł drogowy w Europie, ten mieszczący się w Gliwicach Sośnicy łączy A1 z A4. Najsłynniejsza droga Stanów Zjednoczonych liczy 3939 km. Łączy Chicago z Los Angeles. Route 66 otwarto 11 listopada 1926 roku w ósmą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. 85% drogi jest wciąż przejezdna. Symbol Stanów Zjednoczonych przecina 3 strefy czasowe i 8 stanów. Salar de Uyuni w Boliwii to największe solnisko świata, powierzchniowo większe od Cypru, a po nim się jeździ na wyczucie, bo nie ma tutaj znaków drogowych. Droga śmierci w Boliwii mieści się na zboczu górskim i przez lata była wyłączną w okolicy. Z racji, że rokrocznie ginęło na niej mnóstwo ludzi, władze wybudowały nową drogę, a Death Road stało się jedynie atrakcją turystyczną. Najstarszą drogą w historii rozpoczęto budować w 312 roku przed naszą erą. Via Appia liczyła 540 km. Na 145-metrowym odcinku drogi 8 zakrętów wystarczy, by San Francisco mogło chwalić się Lombard Street, czyli najbardziej krętą drogą świata. W japońskiej Osace w centrum jedna z łącznic poprowadzona jest przez środek wieżowca. Najdłuższy i najgłębszy podwodny tunel świata ma 14,4 km długości. Łączy norweskie miasta Ryfylke oraz Stavanger. Wokoło brazylijskiego miasta Feira de Santana jest wyjątkowo kolista obwodnica długości 20 km. Nietypowa estońska droga numer 178 przejeżdża na odcinku 1,5 km przez teren Rosji. Estońskim kierowcom nie wolno się tutaj zatrzymywać. Najdłuższy tunel drogowy świata łączy norweskie miejscowości Lardal i Aurland. Ma nieco ponad 24,5 km długości. Najbardziej stromą ulicą na świecie jest Baldwin Street w Nowej Zelandii. Miasto Dunedin chwali się ulicą z nachyleniem 35 stopni.
W holenderskim Harderwijk droga N302 gwałtownie się obniża i potem wynurza z racji znajdującego się powyżej mostu dla statków. W świecie znaków drogowych odpowiedzialnych za bezpieczne poruszanie się napotkać można przeróżne. Znak drogowy Beware of Invisible Cows przestrzega przed niewidzialnymi krowami. Może dziwić, natomiast tekst na znaku objaśnia, że kiedy zapada noc lub gęsta mgła, okoliczne krowy stają się dosłownie niewidzialne. Sign not in use oznacza, że ten właśnie znak drogowy aktualnie nie jest używany. Znak zapytania sugeruje, że nie do końca wiadomo, co się stanie, jeśli się skręci w lewo. Ten znak w dobrym stanie technicznym ostrzega, że następny 12-milowy odcinek trasy krzyżuje się z poligonem wojskowym. Jest całkiem prawdopodobne, że jakieś rzeczy mogą być zrzucane z samolotów. I w naszym kraju można natknąć się na pewne absurdy. Jednym z najdziwniejszych oznaczeń dróg w naszym kraju to ten zestaw informujący o tym, że rowerzystom jazdy się zakazuje, ale samych rowerów to nie dotyczy. Albo ten, sugerujący jednoczesny zakaz, jak i nakaz skrętu w prawo. Dzięki bardzo za obejrzenie czy wysłuchanie materiału. Jak się podobało, dajcie kciuki do góry, jak nie, to w dół, a jak średnio, to dajcie jednego kciuka w bok. Link do Discorda jest pod filmem, społeczność tamtejsza na Was czeka. Dzięki za wsparcie, oglądanie wszystkich reklam bardzo pomaga. A my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z Was w komentarzu napisze coś na temat Wam dobrze znanej ulicy. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.